Witajcie bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. W związku z tym, że pogoda za oknem nie nastraja nas zbyt optymistycznie, jest troszkę melancholijnie, więc stwierdziłam, że dzisiejszy film poświęcę roślinie, która wprowadza troszkę kolorytu do naszych mieszkań w tym właśnie okresie jesienno-zimowym. Mowa oczywiście o grudniku. Powiem Wam, jak go uprawiać, jak go rozmnażać, jak go przesadzać. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdę do opowieści grudnikowych, chciałabym Wam, moi drodzy widzowie, serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną. Za to, że stworzyliśmy już taką fajną społeczność tutaj na tym właśnie moim kanale. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, przemiłe komentarze. Dziękuję za subskrypcję i zachęcam kolejne osoby, żeby dołączały, żeby subskrybowały kanał, ponieważ jak się okazuje, siedemdziesiąt procent moich widzów ogląda Miłe Rzeczy, ale nie subskrybuje, więc yy, bardzo proszę, żebyście nadrobili zaległości i żebyście również dołączyli do yy, pozostałych subskrybentów. Yy, wtedy będziecie na bieżąco informowani o nowych filmach, yy, które nagrywam, a pomysłów mam naprawdę sporo. Grudniki to rośliny bardzo proste w uprawie, przynajmniej według mojej yy, oceny. Należą do grupy roślin kaktusowatych i podobnie jak kaktusy i sukulenty gromadzą wodę w liściach. Mają takie sztywne liście, dlatego największą krzywdą, jaką możemy wyrządzić tej roślinie, jest jej przelanie. One mają takie tendencje, podobnie jak sansewierie, yy, mogą zgnić im z nadmiaru wody korzenie, więc nie możemy dopuścić do przelewania tych roślin. Jeżeli chodzi o stanowisko, najlepiej rosną u mnie w domu tuż za oknem, a więc nie bezpośrednio na parapecie, chociaż w kuchni na oknie wschodnim również super mi rosną grudniczki. Natomiast jeżeli chodzi o okna południowe, to ustawiamy je tak bardziej za parapetem, na jakiejś konsoli, na jakimś stoliczku czy komodzie. Grudniki oprócz przelewania nie lubią również przestawiania. Jeżeli postawicie go w jednym miejscu, niech on sobie już tam spokojnie stoi. Jeżeli Wam zakwitnie, tak jak tutaj na przykład, ten grudnik trzymam w sypialni, To on nie za bardzo lubi, żeby go nawet tak obracać. Nie lubi, kiedy się jego głowę kręci we wszystkie strony. Raczej trzeba zostawić tak, jak rośnie sobie. Grudnik kwitnie na przełomie listopada i grudnia. Tak można powiedzieć mniej więcej do końca grudnia. Jedne kwiaty przekwitają, utrzymują się około dziesięć dni na łodydze. Są przepiękne, takie delikatne, jak sukieneczki. Występują w różnej gamie kolorystycznej, od białego poprzez łososiowy, czerwony, różowy, także jest bardzo dużo kolorów tych kwiatów i przekwitają i cały czas tłoczy nowe kwiaty i tłoczy. Pojawiają się tutaj cały czas nowe pączki, które wyglądają jak takie małe robaczki. Grudniki, jeżeli zakończą teraz etap kwitnienia, tak jak mówię, załóżmy pod koniec grudnia, to w tym okresie takim styczeń, luty, marzec, zapominamy o tej roślinie, wtedy jeszcze mniej ją podlewamy, możemy wystawić w jakieś chłodniejsze miejsce, chociaż ja muszę Wam powiedzieć, że ja te rośliny, które mam, tam jeszcze mam jeden egzemplarz dużo większy, ja zostawiam je w tym miejscu, w którym one sobie kwitną, także nie przenoszę ich, nie wynoszę, aczkolwiek zalecane jest, żeby troszeczkę temperaturę obniżyć, tak między dziesięć, przed kolejnym kwitnieniem, kwitnieniem, żeby temperatura tak miała mniej więcej dziesięć piętnaście stopni i dopiero wtedy, kiedy zaczynają kolejny raz zawiązywać pąki kwiatowe, żeby wejść z podlewaniem, z nawożeniem. Ja nawożę grudniki takim nawozem w aplikatorze i tak jak mówię, przed zawiązywaniem pąków kwiatowych jakieś dwa miesiące wcześniej już taką aplikację tutaj daję do kwiatuszka i on sobie wtedy pobiera nawóz. Muszę Wam powiedzieć, że ja tak szczerze mówiąc to w ogóle się nie stosuję do tych reguł i moje grudniki, można powiedzieć, ja zostawiam troszeczkę samopas, a one i tak dwa razy w roku mi kwitną. Pierwszy raz właśnie teraz na przełomie, tak jak mówię, listopad, grudzień i drugi raz kwitnienie nie jest aż tak obfite jak w tym momencie, ale grudnik również wiosną mi zakwita. I tak jak mówię, im mniej się o nie troszczymy, one tym bardziej nam się odwdzięczają pięknym kwitnieniem. Jeżeli chodzi o przesadzanie tych roślin, robimy to w marcu, w kwietniu, a potem sierpień, wrzesień. I tutaj mamy taki przykład grudniczka, który jest zostawiony samopas, taka bidula. Myślę, że to jest roślinka chyba, którą rozmnożyłam jakieś dwa lata temu i wsadziłam go do takiej maleńkiej doniczki i zobaczcie sami, jak wdzięczne są to rośliny. W takiej małej doniczce, która praktycznie, on już praktycznie z niej wychodzi, również kwitnie i cały czas ka- na każdym z tych pędów ma zawiązane pączuszki, z których wypuści kwiaty. Jeżeli chodzi o ziemię do grudników, tutaj używamy ziemi, którą stosujemy do kaktusów i sukulentów. Możemy też zrobić własną ziemię. Warunek jest jeden, powinna być dosyć dobrze przepuszczalna, zdrenowana, bo grudniki nie lubią nadmiaru wody. I tak jak powiedziałam, ja nie działam tutaj zgodnie z zasadami, czasem działam wbrew wszelkim zasadom i tego mojego bidulka przesadzę w tym momencie do takiej właśnie y, ziemi. Grudnika, podobnie jak y, sansewierię, przesadzamy wtedy, kiedy naprawdę bryła korzeniowa, kiedy korzonki już w zasadzie zaczynają nam tutaj wychodzić od spodu. O, jest to dobry moment, zobaczcie, korzenie już tutaj się fajnie y, tutaj rozbudowały, także będę go przesadzać. I grudniczka mamy przesadzonego. Pamiętajcie o tym, że jeżeli przesadzacie kwiaty, to nie wybierajcie zbyt dużych doniczek. Doniczka powinna być większa od poprzedniej, tak około, no nie wiem, dwa trzy centymetry, bo wtedy kwiatek rośnie nam w korzeń, natomiast góra y, stoi w miejscu. A tym bardziej w przypadku grudników. One nie lubią dużych doniczek, tylko bardziej y, takie ciasne. Podlewam go niezbyt dużą ilością wody i wchodzimy z podlewaniem dopiero wtedy, kiedy ta wierzchnia warstwa gleby naprawdę przeschnie, jest konkretnie wysuszona. Wtedy znowu podlewamy kwiatek i dajemy mu po prostu święty spokój. Tutaj mam takiego maluszka, który dopiero zaczyna kwitnąć. Myślę, że za jakieś kilka dni już w pełni się rozwinie. Również muszę go przesadzić, ale będę to robić dopiero wiosną. A jak rozmnażamy grudnika? Jest to banalnie prosty sposób. Pędy zbudowane są z takich segmentów pojedynczych i tak mniej więcej nad, właściwie nie nad, ale pod trzecim segmentem, tak jak na przykład tutaj, no tu mam akurat dwa segmenty, chociaż nie, tutaj będzie dobrze. Tutaj mam taki dosyć fajny pęd i składający się z kilku, więc pod trzecim segmentem ukręcamy, nawet nie musimy ucinać, tylko ukręcamy w ten sposób gałązkę i wsadzamy do doniczki, ale nie robimy tego wcześniej niż kolejnego dnia. Chodzi o to, żeby nam się tutaj ładnie ta rana zabliźniła, żeby, żeby nam po prostu nie zaczął gnić kwiatek, więc ja zostawiam to. Tutaj mam już pędy, które sobie wczoraj ucięłam, ale warto zostawić chociaż przez jeden czy dwa dni, żeby, żeby nam się ta rana, tak jak powiedziałam, zabliźniła, wysuszyła. Tutaj przygotowałam sobie już doniczkę z ziemią, tak jak powiedziałam, przeznaczoną do kaktusów.
I żeby od razu za rok na przykład był taki efekt wow, żeby, wiecie, te grudniki mi się fajnie rozrosły, wsadzę sobie tutaj na przykład trzy sadzonki i on mi się wtedy fajnie zagęści. No i cóż, no i wkładamy sobie na taką, myślę, że jedną czwartą tego segmentu, może ciut więcej. Przyciskamy, musimy to dobrze ubić, żeby nam ta roślinka tutaj nie wyskoczyła. Możemy sobie też stworzyć jakąś tutaj taką, wiecie, konstrukcję, żeby nam dobrze się trzymały, żeby nam się ukorzeniły. I myślę, że taki proces ukorzeniania będzie trwał około y, miesiąc. Także za miesiąc powinny nasze grudniczki już y, wystartować ze wzrostem. I taką doniczkę ustawiam sobie na parapecie wschodnim, tam gdzie nie ma zbyt dużej ilości światła. Oszczędnie podlewam i czekam sobie na nowe kwiatuszki. O roślinach domowych nagrywałam już kilka filmów, więc jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie. Nagrywałam filmy o pielęgnacji roślin w zimie, co trzeba zrobić, żeby nasze rośliny fajnie przetrwały zimę. Nagrywałam też odcinek o sansewieriach, koniecznie do niego zajrzyjcie, bo tam moja kolekcja sansewierii jest dosyć pokaźna, więc również myślę, że te porady będą dla Was pomocne. Podlinkuję Wam w opisie do tego filmu właśnie te odcinki o roślinach domowych. Przy okazji muszę Wam pokazać mój wczorajszy nabytek. Jest to starzec rowleya. Przepiękna roślina, która ma takie koralikowe pędy. To jest tutaj obkręcone naokoło. Myślę, że jak ja odkręcę te pędy, zobaczcie, niesamowite, no to ona będzie mieć pewnie z półtorej metra wysokości. Ta roślina lubi słoneczko, ale jest niesamowita. Zobaczcie, jak koraliki wygląda. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy również macie, czy uprawiacie grudniki i jak Wam się to sprawdza. Czy również uważacie, że są to rośliny bezproblemowe i łatwe w uprawie. Jeżeli dzisiejsze wideo Was y, zainspirowało, jeżeli Wam się podobało, to tak jak powiedziałam na początku filmu, zachęcam do subskrybowania kanału Miłe Rzeczy, zachęcam do lajkowania tego filmu i widzimy się już za kilka dni z nowymi pomysłami. Do zobaczenia!